Są ludzie, którzy powiadają, że nie potrafię grać w Slither. Są też ludzie, którzy powiadają, że moje piąte miejsce to żaden wyczyn, że mógłbym być wyżej, mógłbym być dłuższy. I wiecie co? Macie rację. Są też ludzie, którzy powiadają, że po cholerę gracie w słuchawkach, przecież tam nie ma żadnej muzyki. Ale ja wam powiem jedną rzecz. Ja sobie włączam muzykę w momencie, kiedy sobie nagrywam. Jesteście ciekawi, czego słucham? Takich ballad sobie słucham. Ale dzisiaj dodatkowo zakładam sobie moją magiczną czapkę, która daje mi plus pięćdziesiąt do skilla. Do tego zakładam sobie słuchawki, więc będę wyglądał idiotycznie. Nieważne. Jako żem dzisiaj będę aż ketchup, będę najlepszym, prawda, tutaj mistrzem Pokémon. Zrobię sobie takim kuźwa z dzieckiem, takim skina i jedziemy aż ketchup. Jedziemy. Ja wam dzisiaj pokażę, w jaki sposób tutaj wygrywam, tak? Oczywiście zapomniałem włączyć sobie muzyczkę. God damn it. Ja wygram, ja będę tutaj najlepszy, najlepsiejszy. Tak to się robi. Exactly, my friend. Pierwsza ofiara z dzisiejszych trzystu. Exactly, my friend. Giniesz. Nie masz żadnych szans ze mną. Ja jestem dla ciebie za dobry. Złapię je wszystkie. Jako żem mistrz Slither punkt i o. Slither. Spróbuj to, to powiedzieć, się nie opluć, nie? Mistrz Slither punkt i o. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Można, można. Wow, okej. Wrócimy sobie tędy. Elegancko. Tu sobie jeszcze pozbieram. Tak jest. Może zrobimy to troszeczkę inaczej, ale na spokojnie. Ja wam dzisiaj pokażę, że ja tu będę najlepszym snake'iem w dziejach Slither punkt i o. Nie masz do mnie startu, panie. Nie masz do mnie startu. Tyle ci powiem. Tyle ci kuźwa mać powiem. Dobra. Idźmy dziś bardziej w środek mapy. Tam się dzieją bardzo ciekawe rzeczy zawsze. Giniesz, dziadu, nie masz do mnie startu. Powiedziałem, dzisiaj ja tutaj wygrywam, ja tutaj wszystkich niszczę i, i tak to się robi ogólnie. Widzę, że tutaj się na mnie chcą rzucić, ale nie masz szans. <laughs> Po cholery ja zamknąłem takiego małego węża. Nieważne, nieważne, nieważne. No ale i tak go sobie zebrałem, bo się kurde poddał, pomyślał, e dobra, i tak nie ucieknę, to się, to się kurde wyłożę. Nie no, no bywa, bywa. Dobra, gdzie jest środek mapy, kurde? Tam jest środek mapy, ciśniemy do środka mapy. Dzisiaj niszczymy tą grę. O, ten tęczowy zaraz sobie pewnie zniknie, znajdziecie. A może i nie. Chyba nie jest aż tak głupi, za jakiego go miałem. Okej.
Nie ma takiego bicia, cholero jedna, bliecie. Hehehe. Ten pomarańczowy chce się tu na mnie rzucić. Znaczy pomarańczowy, kuźwa, fioletowy, daltonisto, cholerny. No chodź, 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 chodź. No chodź tu do mnie, do tatuśka, no. Wow, okej, tu się, okej. Okej, tutaj drugi taki sam wąż jak ja. Nie, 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 nie. O! Dobrze, nieważne, tego nie było, tego nie widzieliście, cicho, jeszcze raz, nieważne, nie, nie widzieliście tego. Yy, zrób cięcie, znaczy, kurde, nie patrz na to, nie oglądaj teraz w tym momencie tego filmu. Okej. Muzyka wleciała. Yeah! No i ciśniemy. Elegancko. Play. Oh yeah! Papuśne, moje papuśne. Exactly. I will destroy you all because I'm the most fucking bliet of snake ever. Killer. Jedyne, co się za- możesz zabić, to całe siebie samego, dobrze? No. I dwa tysiące masy, proszę bardzo, od tak sobie, bez żadnego w ogóle wysiłku. Trzeba uważać tutaj na te małe skurczysyny, bo te to potrafią, kurde, zaleźć za skórę. Więc ja sobie tak się tutaj obkręcę troszeczkę. W ten oto sposób trzeba uważać. I się w ogóle z takimi małymi gnidami nie bić. Wow, było niebezpiecznie przez chwileczkę, ale tylko przez chwileczkę. Na razie szukamy, ciśniemy i, i czekamy na jakieś większe węże, bo te są zdecydowanie za, za słabe, za małe. Ja nie będę się z takimi bił, bo po prostu bo przegram, bo jestem większy i moje y, zwroty są troszeczkę wolniejsze, wiadomo. A więc na razie sobie czekam na ofiarę. O, tam mamy coś. Dzień dobry. Welcome to my mm, fat belly. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oh yeah, baby. Oh yeah. I will eat you all. Eat you all, baby. Okej. pięć tysięcy masy. To jest taki dobry, myślę, start. Bez żadnego w ogóle problemu. Bez żadnego w ogóle tutaj stresu czy czegokolwiek. Normalnie sobie tutaj wszystkich rozwalimy. Bez żadnego... O, proszę bardzo, kolejny tutaj nam się rozpierdzielił. No bywa, bywa, mój fre-, my friend, bywa tak, że można się tak w taki sposób rozwalić. Ten chce nas chyba okrążyć, ale ja ci nie dam takiej szansy, piczo. Okej. Tu sobie, kurde, chce nas zaatakować. Nie ma tutaj więcej masy, mom. O, proszę bardzo, kolejny się... What the fuck, okej. Okej, kolejny się rozwalił. Ty, piczo jedna, zabrałeś mi moją masę. Ja go upolowałem, kurde, to jest niesprawiedliwe. Okej.
O, fuck, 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 dobra, tu se zbiorę w takim razie. Okej. W taki sposób, w taki sposób. No i spoko, osiem tysięcy prawie masy, bez żadnego w ogóle problemu, bez żadnego stresu. Se możesz próbować. <gasps> To było bliskie. Bliskie, bardzo bliskie spotkanie. Na szczęście wybrnąłem jakimś kuźwa cudem. To był cud. To był ewidentnie miracle. <laughs> Dobra, czy dużo nam brakuje do jakiegoś, kurde, do jakiejś topki? Raczej niekoniecznie, więc ciśniemy sobie. O, tam ktoś zginął. Ja bym go sobie troszeczkę zebrał, chociaż tak troszeczkę. Oh yeah, get wrecked, bitch! Dobrze, dobrze, tak to się robi, my friend, tak to się robi. Tam kolejny zginął. No i na razie mamy dziewiąte miejsce, spokojnie ciśniemy oczywiście po rekord, więc tutaj w ogóle się nie będę niczym stresował. O, kolejny nam się tutaj pan rozwalił w takim razie. Troszeczkę sobie tutaj tak zakręcę. Okej, tam się kolejni rozwalają. Trzeba tutaj na spokojnie to wszystko robić, w ogóle się nie stresować niczym. Uuu, było niebezpiecznie, bym powiedział. Okej, kolejny poszedł sobie się pierdzielić. Ty zabrałeś mi masy, ty mały skurczysynie. Dobra, w takim razie ciśniemy sobie dalej, ciśniemy sobie dalej. Tu trzeba uważać na te mniejsze takie, bo te są najbardziej przerąbane, są bardzo szybkie i mogą nas po prostu rozwalić w przeciągu sekundy, więc musimy na to, kurde, uważać. Ale spoko, mamy ósme miejsce, jestem jak najbardziej usatysfakcjonowany, przynajmniej na początku oczywiście, ponieważ ja tu chcę być najlepszy w tej grze oczywiście, jako żem Ash Ketchum, najlepszy z najlepszych trenerów Pokémon, złapię was wszystkie, czy tam was zjem, jak tam kurde kto woli. O, proszę bardzo. Już piąte miejsce, dziękuję. Czyli w tym momencie jesteśmy na poziomie tym, na którym byliśmy jakiś czas temu, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony. Proszę bardzo, już mamy trzecie miejsce, top trzy, proszę państwa. Coż tu się dzisiaj odpierdziela? Nie mam pojęcia. Czuję, że zaraz po prostu zginę i się zrage'uję, ale póki co idzie mi zarąbiście. Jestem jak najbardziej usatysfakcjonowany dzisiejszym odcinkiem. Jeżeli wy również, zostawcie łapkę w górę. To nie jest wcale żebractwo. No kuźwa, już mam czwarte miejsce, bo ktoś tam więcej masy zdobył. God damn it. Ale spoko, tu trzeba uważać przede wszystkim na te małe gnidy, więc ja sobie elegancko tutaj wszystko e, pierdyknę w ten oto sposób. Będę e, jeździł sam w siebie, sam w sobie. <laughs> O, tam się kurde ktoś rozwalił. Troszeczkę wam sobie tu, o, tu, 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 tak, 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 o, to, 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 dobra, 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 troszeczkę pozbierałem, dziękuję. W dalszym ciągu trzecie miejsce. Nie poddajemy się, my friend, nie poddajemy się. Bardzo niewiele nam brakuje do pierwszego miejsca, jedyne dwa tysiące punktów. Jest to jak najbardziej do zrobienia. Będzie to trudne do zrobienia, ale jest to do zrobienia. Kurde, ten mały gnój, ten mały gnój, fuck you, fuck you, nie! Uff. Dobrze, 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 bo już myślałem, że nas, kurde, wyroluje gad jeden mały. Ale na szczęście się udało. On nas cały czas tutaj chce atakować.
Okej, na szczęście musiał zawrócić. Teraz zróbmy coś takiego. Okej, on zginął. Chyba za bardzo sobie... O! Pocisnął. Fuck, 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 fuck! No! Nie! O! Nie dam się, bitch! Woo! Dobra, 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 dobra. O! Okej. Jeszcze walczę. Nie dam się, nie dam się tak łatwo. Wypierdzielać mi stąd gadziny. Drugie miejsce! Come on! Dajcie mi chociaż raz być pierwszy. Please! Please! Kurde, już jestem trzeci. Fuck. Tak, a, tego nie zbiorę. Dobra. Nie, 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 nie będę ryzykował. Byłem raz drugi. Fuck. Byłem raz drugi. Fajnie było. Ale się skończyło. Kurde, naprawdę niedaleko do pierwszego miejsca. Come on! Tak bym chciał być pierwszy Pokémon. Czy już wszystkie ma? Dajcie mi być pierwszym! Please! Tam się strasznie niebezpiecznie robi, bo to jest środek mapy. Tu naprawdę trzeba uważać na każdy możliwy ruch. Tutaj się dzieją takie masakrycznie wielkie, dziwne rzeczy, że ja stąd muszę chyba spierdzielać, bo tu jest naprawdę niebezpiecznie. Ja się tutaj, przestaje mi się tutaj podobać jak najbardziej. Cały czas mam trzecie miejsce, cieszę się z tego niezmiernie, ale brakuje mi jedynie tysiąc punktów do pierwszego miejsca. To jest po prostu nieprawdopodobne. Jak ja to teraz schrzanię, to w tym momencie dam sobie w mordę po prostu, że ja jestem taka lama. Spokojnie, spokojnie. You got this, you got this, my friend, you got this. Muzyka napierdziela, jest elegancko, jest moc, my friend, jest moc. Tutaj się trzeba tylko i wyłącznie skupić, ale trzecie miejsce wpadło, więc ja jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Przydałoby się, żeby ktoś tylko ewen- ewentualnie się potknął, zrobił... Nie! Nie! <laughs> E, tak, e, takie rzeczy również się zdarzają jak najbardziej. Czułem, że to jest bardzo zły pomysł wpierdzielać się akurat w tamtą szczelinę, ale co bym nie zrobił, czy bym poleciał w prawo, czy w lewo, i tak bym zginął niestety. dwadzieścia tysięcy masy, byłem drugi, fuck, byłem drugi, goddammit. I tak to jest lepiej niż poprzednim razem, więc myślę, że jak najbardziej powinniście tutaj zostawić łapkę w górę za to, że, no kurde, zmotywujcie mnie do kolejnego odcinka i rozpieprzymy to wszystko w cholerę. Tak czy siak ja już mogę w takim razie zdjąć moją magiczną czapkę, która mi troszkę faktycznie dzisiaj pomogła. I aż ketchup jak najbardziej mi dzisiaj pomógł, więc myślę, że jestem jak najbardziej z tego odcinka zadowolony. Jeżeli wam również podobał się ten odcineczek, nie zapomnijcie go ocenić, strzelić pozytywnej łapki w górę, napiszcie jakiś komentarz. Nie martw się, L J, było fajnie, szło ci całkiem dobrze, ale schrzaniłeś, bo jesteś lama. Tak możecie też napisać. Nie obrażę się, nie obrażę się. No chyba, że będziecie zbyt ostrzy, to, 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 to was zbanuję. Shadowban będzie. <laughs> Żartuję oczywiście, ale pamiętajcie, żeby wbijać na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie i po więcej Slithery również właśnie możecie ewentualnie zostawić dodatkowo łapeczkę w górę, czyli dwie, w sumie trzy, cztery. Zostawcie pięć łapek w górę i będę bardzo usatysfakcjonowany z tego. Będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Tak czy siak, ja się z wami żegnam. Bicuś oczywiście dla was. Trzymajcie się i do następnego razu, ludziska. Pa, pa!